Czołem prezesie.
Witam Cię, Marku, cześć.
Marek Błoński, prezes Polskiej Agencji Prasowej. E, jeden z najfajniejszych ornamentów, które Śląsk przyłożył w Warszawie kilka miesięcy temu.
Jak tak zaczynamy, to co będzie dalej? <laughs>
Takie spotkanie. Wiesz co, snuje, snuje, snujemy takie opowieści, wspomnienia o pewnym pierwszym maja, dokładnie dwadzieścia lat temu, wtedy kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej i my tak rocznikowo to jesteśmy nie, nieodlegli, więc zakładam, że ty byłeś wtedy już zawodowo czynny.
Oczywiście, chociaż z tą nieodległością zawodową, to jak ja zaczynałem, to ty już prowadziłeś program w telewizji i byłeś dla mnie pewnym punktem odniesienia, więc <laughs> potem to się zrównało, ale jednak nie do końca, tak.
No możliwe. Rozumiem, że kontynuujemy klimat dobrego poranka. Dobra, ale powiedz mi, pamiętasz ten pierwszy maja?
E, oczywiście, że pamiętam.
A jeśli tak, to jak?
Oczy, pracowałem wtedy już od czterech lat w PAP-ie w Katowicach. I to był szczególny pierwszego maja, ponieważ miałem dyżur redakcyjny. To była niedziela? Tak, tak się wydaje, że to, to musiał być dzień wolny od pracy, bo miałem wtedy dyżur.
Dobre pytanie.
Sobota albo niedziela.
Specyfika zawodu, dzień wolny od pracy, redaktory mają dyżur.
E, tak, i, i tego dnia y, rozmawiałem jako ten dyżurant redakcyjny z Jerzym Buzkiem.
O!
Więc bardzo mi się to wszystko wiąże, jeśli chodzi o tą, o tą rocznicę i ten dzień, i bardzo go pamiętam w związku z tym. To była rozmowa telefoniczna, niekoniecznie było wiadomo, czy da się... No, profesor Buzek nie był już premierem od ilu? Od trzech lat pewnie wtedy. Jeszcze nie był europosłem, bo to był, to dopiero był przed nim. Chyba w tym samym roku został, został wybrany po raz pierwszy. No i wydawał się świetnym rozmówcą w, w tym dniu, ponieważ jego rząd rozpoczął negocjacje akcesyjne. Nie wiem, nie wiem, czy to pamiętasz formalnie o tym.
Pamiętam, pamiętam. Nawet zakończyłem potem w Kopenhadze.
Hmm. Tak, więc i no, fajnie by było teraz powiedzieć, że bardzo pamiętam tą rozmowę. Ja ją pamiętam głównie dzięki temu, że gościliśmy z okazji tej rocznicy, parę tygodni temu gościliśmy w PAP-ie profesora Buzka i z tej okazji sobie tą rozmowę przypomniałem bardziej.
Mhm.
Ale bardzo tak uśmiechnąłem się na to wspomnienie, bo bardzo było tam parę rzeczy mądrych i takich, do których, do których warto wrócić.
I o czym była ta rozmowa?
No oprócz tego, czy, ty, czy to jest dzień radosny, czy nie, pamiętam tytuł tego wywiadu, hmm. Ten dzień zapamiętamy na dziesięciolecia. I że pierwszego maja jako święto zmieni swoje znaczenie, nie będzie już tym świętem pracy, tylko będzie dniem wejścia do Unii. To się nie stało chyba i, i, chyba się już, i chyba się już nie stanie.
Nie.
Mowa była o wyzwaniach związanych z tym głównie dla administracji, dla, dla rządu, dla instytucji publicznych, dla samorządu, dla absorpcji unijnych pieniędzy, więc te, te wszystkie rzeczy oczywiste. Trochę było o takim, takiej atmosferze świętowania, że powinniśmy sobie dać w tym dniu trochę luzu, Umieć się cieszyć, nie pytać tylko, co to będzie, czy ta Unia jest straszna, czy nie, czy... Bo oczywiście ten eurosceptycyzm zawsze był obecny mimo, mimo tego dobrego, zwycięskiego wyniku referendum. Natomiast to, do czego zmierzam, to było takie zdanie, że po pewnym czasie będzie następowała systematyczna poprawa i będzie taki moment, że będziemy mogli wszyscy z przekonaniem powiedzieć, że interes Unii to jest nasz interes, nasz interes jest interesem Unii i odwrotnie. No i to się też nie stało, tak mi się wydaje, i te ostatnie, ostatnie lata jakby pokazały, jak bardzo ciągle ten wątek jest obecny i jak dużo zrobiono, żeby takie poczucie wywoływać, że jest dokładnie odwrotnie. Tak? To znaczy, że, że nasz interes nie jest interesem Unii, a wręcz przeciwnie, Unia jest tym, które, który usiłuje nam zaszkodzić. No i to było zupełnie wbrew intencjom tego, tego wywiadu. To było nie fair, no, mówiąc, mówiąc wprost, tak? Nie, nie, nie wchodźmy w, w politykę, bo też nie, nie taka jest no, mo, moja rola na pewno jako szefa agencji. No ale to jest dla mnie jasne i to, i to trzeba mówić, że, że ja jednak jestem z tych, którzy uważają, że należy dążyć do takiego modelu, w którym, w którym interes Unii będzie nasz, naszym interesem i odwrotnie.
A to zapytam teraz dziennikarza, co, co się odpowiada ludziom, którzy mówią, okej, Unia jest fajna, my też ją cenimy, tylko chcielibyśmy, żeby była taką, do jakiej wchodziliśmy.
Mm.
Żeby to była jednak Unia państw, mhm. narodów. Nie rozumiemy tego, albo nie, nie kupujemy tego, że świat się zmienił, jest skomplikowany i potrzebujemy innych narzędzi.
No tak, słyszy, słyszymy to ciągle, że głównie z tej strony bardzo, bardzo sceptycznej i takiej wojującej z Unią i podkreślającej, że musimy dbać o nasz interes. I okej, musimy dbać o nasz interes i dbamy. Inne państwa też to robią w Unii. I coś się we mnie burzy, jak, jak słyszę, że, że ona ma być tą Unią państw, narodów, a, a ta jest niby jaka? Co znaczy, nie ma narodów, nie ma...
No tak, ale jest tam jakiś karbowy, który nam każe.
To, to, to o czym się... Nie, nie ma kogoś takiego. Nie ma kogoś takiego.
Nie ma Berlina i Brukseli?
My sami, nie ma Berlina i Brukseli w tym znaczeniu, który, który jest przepisywany. Ja tego nie widzę w, w każdym razie. Uważam, że jest to narracja taka wybitnie y, polityczna. I uważam, że narody i państwa w tej Unii doskonale sobie radzą. Tak? O, oczywiście wszystkie te uwagi dotyczące zbiurokratyzowania, konieczności reformy takiej czy innej, To je trzeba brać pod uwagę i one rzeczywiście istnieją. Natomiast przypisywanie jakiejś, nie wiem, masońskiej mocy tej, tej Unii, nie, z tym się, z tym się nie mogę zgodzić.
Ale onego dnia rozmawiałem z Krzysztofem Bosakiem, którego nawiasem mówiąc uważam, że za niezwykle, a raczej bardzo dobrze przygotowanego zwykle do rozmów polityka, choć nie muszę podzielać jego zdania. I on mówi, że powtarzając tę tę argumentację, Unia jest w porządku, ale byłoby lepiej, gdybyśmy zachowali prawa, które pozwolą nam robić to, co nam się opłaca, a nie to, co dyktuje nam kolektyw.
Kolektyw, to też jeszcze słowo z innego porządku.
No, moje.
<laughs> Trochę, trochę. No a tak nie jest? Nie możemy tego robić?
No właśnie nie jest, bo on mówi, że nie, nie on jeden, że nasza energetyka, nasz przemysł węglowy jest skazany przez Unię Europejską na upadek.
Przykłady? Mhm. Mm. Mm.
A gdzie byśmy chcieli, to nikt by nam nie kazał rezygnować z gazu, wprowadzać jakieś dyrektywy budowlanej, pozwolą nam kopać węgiel, importować go i spalać, bo takie mamy elektrownie. A Unia nam mówi, że nie wolno.
No tak, ale zacznijmy w tym wątku od samego początku. Czy, czemu to ma służyć? Czy ktoś to wymyślił, jakiś unijny technokrata, bo, bo tak, tak mu wyszło, bo tam akurat zieloni zdominowali, czy jednak uważamy za realny problem klimatyczny?
A nie?
Odpowiedzieliśmy sobie na pytanie, jak go można zwalczać. Naukowcy odpowiedzieli, co należy zrobić. My się, no i teraz pytanie, czy my się z tym zgadzamy, czy nie? Bo jeśli się z tym zgadzamy, ale mówimy, no tak, ale jak jedna Polska będzie spalać węgiel, a inni nie będą, to a poza tym to i tak wiadomo, że Chiny spalają więcej, to, to niewiele da.
No właśnie, koronny argument. Nikt się nie przejmuje, tylko my, altruiści, będziemy walczyli o czyste powietrze.
Dla mnie podstawowe jest to zasadnicze pytanie, czy, czy w to wierzymy i że rzeczywiście mamy poczucie, uczestniczyłeś, tak jak ja, chociażby w szczycie klimatycznym w Katowicach, tak? Znamy tą tematykę od dawna, wiemy na Śląsku, ale też szczyt w Katowicach pozwolił nam zapoznać się, zobaczyć, rozmawiać z ludźmi z państw, które już teraz odczuwają skutki kryzysu klimatycznego, z różnych państw wyspiarskich, oceanicznych.
No, zwłaszcza na Śląsku.
Zapoznaliśmy się z danymi dotyczącymi migracji klimatycznej, tego, tego jak zmienia się świat jakby pod tym kątem. No to jest pytanie, czy w to wierzymy, czy nie. Jeśli wierzymy, to coś róbmy. Jeżeli mamy coś robić i to jest ten kierunek, no to to róbmy to, tak? I dbajmy o nasz interes nie w tym sensie, że mówimy, że my to będziemy kwestionować, tylko rozmawiajmy rzeczywiście twardo, dajmy sobie czas, walczmy o pieniądze na transformację energetyczną. Mam wrażenie, że, że to się do pewnego momentu działo, tak? A w, w kolejnym, w kolejnym etapie mieliśmy etap tylko negowania i narzekania, że jakiś unijny timokra- Chciałem połączyć technokratę z Timmermansem.
A to bardzo dobrze się montuje.
<laughs> Timokrata będzie nam mówić, co mamy robić. Także ja, ja nie przyjmuję tej narracji, a jestem bardzo... Sam wiesz, że przez lata się zajmowałem tematyką górniczą, energetyczną, więc jestem bardzo jakby tak siedzę w problemach nie tylko merytorycznie, ale też emocjonalnie transformacji Śląska i górnictwa i, i wiem, że ona jest nie, nieunikniona.
Wiem. No właśnie, mówisz o tym, czy w to wierzymy. No nie wiem, czy wierzymy. Prezes Kaczyński mówi, że człowiek wpływa na ekologię i na klimat w stopniu marginalnym. Nie jest jedynym, który powiela taką narrację, mówiąc, że właściwie to wpadamy w jakąś histerię, a to są naturalne cykle biologiczne i nic więcej.
Szanujemy wszystkie opinie, prawda?
Tak.
Tą również.
I umrzemy za czyjeś prawo do ich wygłaszania. No dobrze. E, tak czy inaczej, o tym, jaka będzie Unia Europejska, zdecydują młodzi ludzie, ci, którzy urodzili się dwadzieścia lat temu, to są dorośli ludzie, oni nie pamiętają innej Unii. Czy jest jakiś szczególny powód, dla którego mamy im przypominać, że było inaczej? I czy jest sposób na to, żeby ich postawić w takiej konfrontacji z historią, która była straszna i dla nas jeszcze ta różnica istnieje, dla nich już nie?
No myślę, że kolejki na granicach, kolejki w sklepach i inne rzeczy, to w zasadzie to można dzisiaj pokazywać w muzeach wyłącznie, tak? I jakby się ktoś tym interesuje albo nie.
Dla nas ważny powód głosowania za wtedy.
I, i jeżeli ktoś tego nie, nie przeżył i nie doświadczył, to traktuje to jedynie jako, jako fragment z historii i tym nie, nie przekonamy, pokazując takie, takie obrazki.
To czym?
To na pewno. Mnie bardzo ubodły tak osobiście kiedyś te słowa o wyimaginowanej wspólnocie. Dla,
No to tam się zmienia, tak? Akcenty się zmieniają co jakiś czas u pana prezydenta.
dlatego, że no, jednak uważałem, że i to czuję każdorazowo wyjeżdżając za granicę, że jednak takie poczucie bycia, bycia wolnym i bycia w, w tej Europie i czucia się na równych prawach, nie jak uboższy krewny, a takie poczucie mam w tej chwili. I, i też dzięki temu, że jesteśmy, że jesteśmy w Unii, więc no to jest to, czego na pewno nie chciałbym tracić i chciałbym jednak czuć się częścią jakiejś wspólnoty, niezależnie od wszystkich interesów, tarć, grup, dominacji w, w, w Unii Europejskiej. W, na tym polega polityka, no to się, to się tak dzieje, to się tak odbywa. Natomiast to nie znaczy, że nie możemy czuć tego, czuć poczucia, tak ładnie powiem, nieładnie. I to bym chciał, żeby uświadamiać, że jednak jesteśmy częścią jakiegoś, jakiegoś mechanizmu, który daje nam nie tylko swobodne poruszanie się i przepływ towarów i to wszystko, co legło w ogóle u podstaw wspólny rynek, tak, i, i interesy.
Tylko co jeszcze nam to daje?
Tylko daje nam osadzenie w jakichś, w jakichś wartościach, które uważamy za wspólne. Tak? Brzmi banalnie, prawda? Że zawsze jak się mówi o wartościach, to znaczy, że się popada w jakiś patos, a tak naprawdę liczą się interesy.
No ale, ale to po prostu prawda.
Ktoś powie, no ja to widzę inaczej. Jednak uważam, że...
Interesy się robi z przyzwoitymi ludźmi.
Mm, o, dobrze, dobrze powiedziane.
A powiedz mi, jak ważnym argumentem jest to, że, że, że jest Rosja, że jest agresywne państwo, które pokazało swoją twarz i bycie w tej wspólnocie to też jest jakaś wartość.
Mamy... Jest arcyważnym argumentem. Zresztą ta dyskusja teraz się toty, toczy dotycząca wzmocnienia kompetencji Unii również w sprawach bezpieczeństwa. Tak? Komisarz do spraw, do spraw obronności, pieniądze i wsparcie dla Ukrainy. Tutaj warto może powiedzieć, bo za chwilę mm, zmierzamy do polskiej prezydencji z początkiem, z początkiem przyszłego roku, która ma kilka priorytetów. Nie wiem, czy wszystkie dobrze, dobrze wymienię, ale jednym z nich jest wzmocnienie współpracy Unii Europejskiej, nie polskiej, tylko Unii Europejskiej, a Polski w tej Unii ze Stanami Zjednoczonymi. To jest, to jest ważna rzecz również w tym kontekście bezpieczeństwa. Tam są kwestie odbudowy Ukrainy. To również wiąże się no i, i z bezpieczeństwem, ale też i, i z tą wojną, i z aspiracjami europejskimi Ukrainy. Tak? To też jest wątek, który, którego nie należy pomijać.
Lekceważyć?
Do tego dochodzi odbudowa Ukrainy, mówiłem, ale rozszerzenie Unii. Tak? No, na razie tam na agendzie jest tych kilka państw, Albania, Czarnogóra, tak? Macedonia, Macedonia Północna. Turcja zawsze będzie pewnym problemem, jeśli chodzi o akcesję, no ale też gdzieś tam jest w tych rozmowach, jest Serbia. No i jest Ukraina, która jest na innym etapie, ale niewątpliwie z aspiracjami. I to, o czym mówiliśmy wcześniej, ten kolejny priorytet prezydencji, czyli bezpieczeństwo energetyczne i sprawa transformacji energetycznej. I to są, uważam, bardzo dobrze dobrane priorytety. I mamy okazję przez te pół roku, pierwsze pół roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli, czyli przyszłego roku, to będzie za chwilę, jednak też pokazać swój głos, prawda, w tym, w tym wszystkim.
No, po wyborach z silną reprezentacją tam pojechać.
Tak, no chociaż paru, paru nazwisk brakuje, szczególnie jeszcze, że, bo to gdybyś zapytał mnie, jak, jak mówić o Unii, tak, jak, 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 jak przekonywać, jak tłumaczyć, No to oczywiście, że to jako dziennikarz agencyjny to powinienem opowiedzieć, że rzeczowo, wiarygodnie, obiektywnie i tak dalej, to oczywiście trzeba robić i trzeba prezentować wszystkie opcje, nie trzeba udawać, że, że jest tylko jedna pro albo tylko jedna y, przeciw.
No z grubsza o to pytam właśnie.
Trochę też może odejść od tej, mm, od tego pokazywania, bo teraz przy okazji tej rocznicy mieliśmy dużo, no sami w PAP-ie to robiliśmy zresztą, wystaw, debat na tego, co, na temat tego, co nam dała Unia, i pokazywania tych inwestycji i tak dalej. Mam wrażenie, że to ludzi też nie przekona, że już troszkę mają jakby tego dosyć, że po raz kolejny pokazywania tego samego pięknego budynku filharmonii albo, albo czegoś innego, że, że tak, no choć jesteśmy dumni z tego, tak, prawda?
Nospru. Ale już, wystarczy.
Natomiast już to wiemy, że, że to jest, że to jest z Unii. Natomiast szczególnie cenię, bo zacząłem mówić o tej reprezentacji naszej też europarlamentarnej, właśnie ludzi, którzy, a było ich i jest bardzo niewielu, którzy rzeczywiście rozumieją mechanizmy tego, potrafią od razu obalić wszystkie fake newsy, powiedzieć, jak to działa, działa naprawdę.
Naprawdę.
Dla mnie taką osobą był europoseł Jan Olbrycht, który nie, nie kandydował. To był człowiek, który no jest, jest dalej, on to dalej wszystko wie, tylko że już nie, tylko że już nie w tej, nie w tej roli, tak? Więc uważam, że powinniśmy prezentować więcej wiarygodnych ekspertów i ludzi, którzy wiedzą, jak to, jak to działa w Unii i jakby pokazywać, znaczy, żeby tylko i wyłącznie polityczne wypowiedzi i opinie nie zdominowały tej opowieści o Unii, tylko żeby pokazywać to na sposób ekspercki. Ileś takich osób jest i staramy się też do nich docierać i to wykorzystywać.
Mamy pięć lat na wychowanie tych nowych elit. Marek Błoński, prezes Polskiej Agencji Prasowej, z taką opowieścią o Unii Europejskiej. Dzięki za spotkanie, prezesie.
Dziękuję, Marku. Przyjemna przejażdżka.